Słuchajcie, odebrałem, odebrałem, ktoś tam się brekował, ale nie wiem, czy to jest ten sam mobil, bo w trakcie waszej, waszej rozmowy brekował jeszcze jeden mobil. Czy to ten sam mobil był? Proszę, mobil do ciebie.
Taksi, taksi, dawaj.
Jakie taksi? Jarek, nie wiem, czy tam, Krzysiek, jest tam jakaś łączność do ciebie?
Nie, nie, no właśnie czekam tutaj na tego mobila, który do mnie brekował. Nic nie słyszę.
Pójdź proszę.
No witam, witam, tutaj Jarek Łódź z mobila zagaduje, sobie tu jadę po mieście i tak, no słyszę cię tam kolego, nie wiem czy ty mnie tam odbierasz, jak mnie odbierasz, to witam i pozdrawiam.
Breko, breko. Chwila.
Słyszę ciebie, kolego, słyszę cię tutaj z tego mobila, co prawda bezesowo, ale modulacyjnie troszeczkę tu do mnie dochodzisz, także ciebie słyszę z tej strony Krzysiek Norwegia, dochodzisz do Norwegii, tak jak mówię, modulacja powiedzmy dwa do trzech, ale, ale zrozumiała, także pozdrawiam cię serdecznie, no i dziwię się, że tak idzie to dobrze, kurde, z mobila, czyli warunki, kurde, są, jakby nie było. Proszę do ciebie.
Jarek? Odebrałeś Krzysztofa? No to mówił właśnie, że odbiera ciebie tam całkiem nieźle i jest zdziwiony, że z mobila to tak ładnie szło.
Mamy tu jeszcze jednego breka.
Ja w międzyczasie powiem, że już tamten film przerwałem, zrobiłem pauzę, nagrywam już drugi, żeby nie był za długi, po prostu dwa będą.
Jarek między Dąbiem a Kłodawą, tak? Dobrze zrozumiałem? Nie, czy Michał? Darek, Darek, moje imię Darek, e, mówię miejscowość Miniewo, między Dąbiem a Kłodawą. A, między Dąbiem a Kłodawą Miechewo, Darek, słuchaj, tam chyba echa ma za dużo, jak mi się wydaje. O, tu dobrze dolatujesz e, okolice Łodzi.
Okej, teraz zmniejszyłem, jest lepiej.
Dobrze, dobrze, dobra. Tam puszczam mikrofon tam, proszę.
No, Pabianic też, Darek, dolatujesz, radyjko czwórka, Santiago trzy cztery.
Darek, doleciałem Pabianice?
Dzięki koledzy, na razie muszę odskoczyć, podłączyłem, chciałem zobaczyć, jak to wszystko działa. Jak coś, to się odezwie, siedemdziesiąt trzy.
No, na razie.
Tam jeszcze ktoś bardzo daleko wołał.
Ale ktoś tutaj zakłóca nam, nie? Tu przychodzi, bardzo mocno zakłóca.
Nie, nie, ja nie słyszę, nie słyszę. Ja tylko słyszałem, że ktoś wołał bardzo daleko.
No ja też słyszę tego zakłócacza.
Lubi strasznie kurczaka ten człowiek, bo jak przyszedł Przemek tutaj na kanał, to on przyszedł za nim i go zakłóca.
Aha, aha. Nie wiem, ja nie słyszę go tu, w ogóle nie słyszę. Ja tam słyszę chyba e, głuchowo, e, tuchowo chyba się odzywa jeszcze.
O, Piotrek.
Jaki Piotrek?
No ten, co w sobotę gadał.
Bardzo ładnie, tylko on mnie nie odbiera, bo jest za daleko.
A skąd on jest?
Ten, co z Antonim gadał.
Nie, co ty?
Nie? Jakiś taki podobny.
A Krzysztof Norwegia jeszcze nas odbierasz?
Jestem, jestem Józef, odbieram was, tam przysiadacie mi mocno, nie wiem, ale ciebie teraz w tej chwili odebrałem jeszcze. Cały czas nagrywam drugi filmik.
Brek, brek.
Momentami bardzo ładnie, momentami idzie bardzo w dół. Zresztą zobaczysz się na YouTubie, jak tam wiesz, wrzuciłem film.
Zgadza się, już zgadza się. Dzięki ci za film, ja też nagrywam już drugi. Mieliśmy breka, nie wiem czego słyszeliście, proszę brek.
Z tej strony radio operator Grzegorz, stacja bazowa, okolice Włocławka. E, Polska Centralna, witam cię kolego Krzyśku.
Witam, witam Grzegorz, witam Grzegorz. Dochodzisz tutaj do mnie, do Norwegii jeden S, troszeczkę w porywach, powiedzmy do trzech czasami, modulacyjnie dwa, dwa i pół, ale ciebie odbieram, także no, witam serdecznie. Jak ja tam u ciebie wychodzę, powiedz.
U mnie wychodzisz tak Santiago cztery do sześciu esików, e, e, radyjko na cztery z plusem.
E, no to fajnie, fajnie tam wychodzę u ciebie. Nadaję z prezydenta Lincolna, w tej chwili mam takiego pomocnika małego K L dwieście trzy. No i tak to wygląda, antena to jest Syrio Gain Master, cewka na około dziesięć i pół metrach. Co tam u ciebie z twojej strony za sprzęcik, powiedz?
U mnie radyjko K P O D X pięć tysięcy, szóste wydanie, e, też dopałka taka K L dwieście trzy P i mikrofon Astatic, Czerwony Diabeł. Dodatkowo antena pięć ósmych fali, Syrio Tornado siedem i pół metra.
Znam sprzęcik, znam radyjko K P O, to jest bardzo popularne, większość tu kolegów, z którymi rozmawiam, to właśnie rozmawia z tego K P O. No, także, także znam sprzęcik. Teraz nawet tutaj do trójeczki do mnie dochodziłeś, bardzo ładna modulacja, także no, tak to wszystko pływa, ale mówię, fajnie teraz poszło. No, proszę do ciebie.
Ciebie słychać tutaj u mnie bardzo czysto, bo tam też kolegów w tle też tam słyszę okolice Łodzi. Może Pabianice to też słyszę tam w-, dosyć, dosyć dobrze. Zależy, tam Pabianice nieraz trochę gorzej, jak tam czasami kolega nadaje. No tak jak tutaj u mnie, tutaj do Włocławka trochę jest odległości, bo to setka to tam do nich jest, albo osiemdziesiąt kilometrów trochę odległości tutaj do Włocławka. Ja to bardziej jestem tutaj z Włocławka, jak na Poznań się wylatuje, dokładnie miejscowość Pichutkowo. To jest dziesięć kilometrów od Włocławka na Poznań. A ty możesz mi powiedzieć, skąd jesteś tutaj z Polski?
Z Polski jestem zachodniopomorskie, dokładnie to jest okolice Pyrzyc, nie wiem czy kojarzysz, mamy pięćdziesiąt kilometrów do Szczecina, może tak, dokładnie to jest między Szczecinem a Gorzowem w połowie drogi, gdzieś tak, coś koło tego, tak to wygląda.
Rozumiem, wiem gdzie to jest, tam czasami byłem, dwa razy tam byłem, przyjeżdżałem i tam jakieś coś, coś tam kupowaliśmy kiedyś, coś tam sprzedawaliśmy. A tak dokładnie to też mam tam rodzinę, tam koło Gorzowa, e, Myślibórz, Różańsko, te strony.
No to to rzut kamieniem ode mnie, Myślibórz Różańsko to jest dosłownie rzut kamieniem. Radyjko to na lokalu, można z nimi rozmawiać bez problemu, także no. Dodam tylko, że nagrywam tutaj film cały czas. Film będziesz mógł sobie na YouTubie obejrzeć pod moim znakiem. <clears throat> Przypomnę, <clears throat> przepraszam, przypomnę tylko znak dwadzieścia Oscar Sierra sto dwadzieścia dziewięć. Pod tym znakiem będzie film, także wszyscy z kolegów, którzy tu są na kanale, będą mogli sobie odsłuchać ten film pod tym moim znakiem. Tam proszę, kolego, do Ciebie.
Żor.
No dziękuję, ładnie tu leci od ciebie, wszystko doleciało w stu procentach. No sam widzisz, że mam też tam korzenie rodzinne tam z tamtej strony, a to bardziej tam mojego ojca brat się wyprowadził w tamte regiony i to on już tam mieszka długo, długo. I też już tam jakiś czas u niego nie byłem, ale nie wiem, czy może właśnie w te wakacje, czy się tam nie wybiorę, że tak powiem, na motorze.
No pewnie, pewnie, jak masz możliwość, to oczywiście, że wybieraj się. Nie wiem, ja tutaj słyszałem breka, koledzy, nie wiem, czy tam słyszeliście breka. Jeśli jest brek, to może wpuścimy. Proszę, brek.
Marek Żory koło Rybnika.
No witam Żory koło Rybnika, witam Ciebie kolego z tej strony Krzysztof Norwegia, miasto Q T H to jest miasto Trondheim, znak wywoławczy dwadzieścia Oscar Sierra sto dwadzieścia dziewięć. Przy okazji tylko powiem, że pod tym znakiem będziesz mógł sobie film obejrzeć na YouTubie. Proszę do Ciebie.
Witam Cię serdecznie, Krzysztofie, z tej strony stacja bazowa sto sześćdziesiąt jeden Juliet Golf Bravo dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Moje imię jest Leszek. Moje Q T H to są Żory koło Rybnika. To już blisko Jastrzębia Zdroju, także jak widzisz, Polska Południowa. Eee, I myślałem, że akurat z Pyrzyc nadajesz, a ty nadajesz z Norwegii. Bardzo się cieszę. pięć siedem, taki raport tutaj jest u mnie w Żorach. No a ja nadaję z radia Ranger, najnowsza wersja eksportowa dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt plus antena Spektrum tysiąc sześćset.
Koło, jesteś na radiu?
Jeżeli chodzi o e, dalszy sprzęt, to oczywiście mikrofon dynamiczny P A M D N czterysta trzydzieści dwa M T.
Brek.
Taki jest e, mój sprzęt. Proszę bardzo, Krzysztofie, do Ciebie mikrofon.
Odebrałem, odebrałem, co prawda tam ktoś tam się tutaj brekuje do nas. Odebrałem, powiem Ci szczerze, że, że części tam, część do mnie nie doleciało, bo to bardzo przysiadło. A jakbyś mógł jeszcze szybciutko powtórzyć, powtórzyć, z czego dokładnie nadajesz.
No teraz zwiększyłem moc, nie wiem czy teraz, bo wcześniej nadawałeś dziesięć watów, nie wiem czy teraz odbierasz. Teraz poszło więcej, teraz poszło dwadzieścia pięć.
No tylko wiem, że powiedziałeś, że dwadzieścia pięć watów teraz poszło, ale, ale to warunki przysiadły, bo bardzo to teraz przysiadło. No, ale no dobra, pozdrawiam Cię serdecznie. Słuchaj, ja tylko dodam, bo tu jest nas więcej. Są koledzy z Pabianic, Józef jest, Krzysztof z Pabianic, tam jeszcze, yy, może tam do Pabianic oddam mikrofon. Koledzy, albo inaczej może, bo jeszcze Breka mieliśmy jednego, to może dajmy szansę jeszcze Brekowi. Brek, proszę.
Tango dwanaście zero dwa, odebrałeś mnie?
Yy, tak, kolego, powtórz jeszcze raz, bo tylko końcówkę, bo mi niestety tutaj moja dopałka odcina sam początek, jakbyś mógł jeszcze raz powiedzieć.
Zulu Tango dwanaście zero dwa, odebrałeś mnie?
Tak, potwierdzam, Zulu Tango dwanaście zero dwa, dwanaście zero dwa. Czy dobrze zrozumiałem?
Potwierdzam, Zulu Tango dwanaście zero dwa, operator Sławek, północno-wschodnia Polska. Ja tu cię bardzo dobrze odbieram, pięć na sześć, różnie i, i trochę i pływa.
No widzę, witam kolego Sławku, tutaj do mnie dochodzisz bezesowo, widzisz, to jest taka dziwna sytuacja, martwiłem się, że mi się spaliła K L trzysta, nadaje z K L dwieście trzy i, i wszyscy koledzy mnie tam, no prawie wszyscy mnie ładnie czytają, a ja tutaj na przykład większość, ja chyba to jest wina mojej anteny, bo ja mam Syrio Gainmastera, ona jest bez przeciwwag, lepiej nadaje jak słyszy i właśnie bezesowo do mnie dochodzisz, ale modulacyjnie powiedzmy dwa do trójeczki, ale rozumiem wszystko elegancko, a ja właśnie u Ciebie tak dobrze wypalam, no to jest dziwna sprawa, także no tak to wygląda, proszę do Ciebie.
O kolego, ja tu nadaję z radyjka K P O Intec H R pięć tysięcy pięćset, antenka na dachu bloku czteropiętrowy, Sirio G P dwadzieścia siedem, pięć ósmych fali.
Zgadza się, tradycyjnie nadaje z, z K P O lub z D X pięć tysięcy pięćset, większość kolegów z tego radia nadaje, yy, także znane bardzo radyjko, no i idzie, bardzo dobrze z niego idzie, jak widać, także no, a tu nas jest dużo więcej, z Pabianic jeszcze są koledzy, może yy, przekażę tu mikrofon do Pabianic, bo tam koledzy już się pewnie niecierpliwią. Krzysztof, może do Ciebie.
Tak, ale ty, kolego, co ty rozmawiasz, to ja nie odbieram. Józiu pewnie podejrzewam, że też nie, ale oddam mu mikrofon.
Tak, ja tutaj czytam, Krzysztof, cię bardzo ładnie, ale tych korespondentów, co rozmawiasz, to my nie słyszymy, bo oni są za daleko od nas.
E, no rozumiem, rozumiem. Słuchajcie, moi korespondenci, tutaj koledzy z Pabianic niestety was nie czytają, czytają tylko mnie. Z Norwegii jakoś to lepiej idzie, a was nie odbierają. Także no tak to wygląda, niestety, no tak jest, nie zawsze można, ale zawsze można podrzucić informacje od jednego do drugiego. No, to jest chociaż dobre. Także no proszę tam, Józef, do ciebie z powrotem.
Słuchaj, nie wiem tam z kim rozmawiałeś, nie? Nieraz to jest ktoś, kto kogo się zna, także, yy, ale nie słyszę znaku, także nie wiem z kim rozmawiałeś. Także rozmawiaj, prowadź łączności, my posłuchamy.
Ale pozdrów wszystkich, z Pabia- znaczy tam wszystkich twoich rozmówców od Pabianic.
Yy, tutaj koledzy z Pabianic kazali tu przekazać pozdrowienia dla wszystkich moich rozmówców, yy, których oni nie słyszą. Także przekazuję pozdrowienia dla wszystkich yy, rozmówców, których po prostu oni nie słyszą. Yy, kolego, tutaj rozmawiałem z tobą ostatnio, jesteś jeszcze?
Bravo Delta pięćset dwanaście prosi.
Yy, kanapka była kanapka, proszę jeszcze raz.
Bravo Delta pięć siedem dwa prosi.
Yy, Bravo Delta pięć siedem dwa, Bravo Delta pięć siedem dwa. Koledzy, przy okazji tu powtarzam ten numer, żebyście słyszeli, z kim ja rozmawiam. Bravo Delta pięć siedem dwa. Kolego, tylko powiedz mi jeszcze raz, skąd ty nadajesz, bo oni ciebie nie odbierają niestety. Bravo Delta pięć siedem dwa. Przypomnij mi, skąd nadajesz.
Ta pięć siedem dwa, nie siedem, tylko jedyneczka, operator Darek, okolice, okolice Warszawy, jakieś osiemdziesiąt kilometrów na południowy wschód w stronę Lublina. Jak mnie odbierasz?
Jeszcze raz tylko powtórzę. Bravo Delta pięć jeden dwa, pięć jeden dwa, nie pięć siedem dwa, okolice Warszawy. Dobrze zrozumiałem?
E, tak, dokładnie. osiemdziesiąt kilometrów od Warszawy w stronę Lublina e, jest moje Q T H. E, słuchaj, odbieram się z raporcikiem takim e, od zera, od zera do piąteczki. Modulacja ładna, czytelna, taką bym dał piątkę z plusem.
Aha, no to raporcik dla Ciebie zwrotny to jest od jednego do trzech esów, tutaj tak skacze mi, tu modulacja jest ładna, powiedziałbym czwóreczka, bardzo ładnie dochodzisz.
No i tak, a nadaję z radia Ranger R C I dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt, czy jakieś tam e, może około sto pięćdziesiąt whisky. Antenkę mam na czternastu metrach, także to z mojej strony taka moja stacja.
Aha, czyli nadaje z takiego samego radia jak tu kolega Krzysztof z Pabianic, Ranger dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt. No i to słychać ta modulację, bardzo mocna modulacja z radia i to od razu słychać, że radio po prostu jest mocne. No, także fajnie, fajnie to idzie. Mam pytanie tylko do Pabianic. Czy kolega na przykład Krzysztof z Pabianic odbierasz tu kolegę spod Warszawy?
Ja go nie odbieram, także ciebie odbieram bardzo ładnie, ale w tej chwili nie. Rano zawsze Warszawę odbieram.
Aha, to Józef mi potwierdził z Pabianic, że Warszawy nie odbiera, a Krzysztof, ty odbierasz kolegę?
Krzysztof chyba odskoczył na moment, on za moment będzie. Morze Bałtyckie prosi.
Aha, okej. Słuchajcie, korzystając z okazji, Morze Bałtyckie prosi. Morze Bałtyckie proszę, Norwegia z tej strony, Krzysztof, Norwegia.
Witam kolegę, tu Zulu Tango siedem zero sześć, operator Andrzej. Nadaję z Morza Bałtyckiego z miejscowości Roby. To jest pomiędzy Ustką i Łebą. Proszę bardzo, jak do Ciebie doszło, Krzysztofie?
No witam, witam. Powiem Ci szczerze, że bardzo słabo, bardzo słabo. Tam końcóweczka troszeczkę bardziej była mocniejsza. Yy, Santy, po prostu sygnału nie ma w ogóle, modulacja jest taka bardzo cicha. No, jakbyś mógł powiedzieć może jeszcze raz, będzie teraz lepiej, może lepiej dolecisz, z czego nadajesz dokładnie i skąd, bo to się nagrywa filmik pod moim znakiem, będziesz mógł ten film sobie obejrzeć na YouTubie, tylko powiem szybko znak dwadzieścia Oscar Sierra sto dwadzieścia dziewięć, pod tym znakiem będzie film na YouTubie. Proszę jeszcze raz spróbuj przedstawić się, może będzie lepiej.
Bałtykiem, pomiędzy Ustką a Łebą. Ustką a Łebą, a nadaje S T czterysta pięćdziesiąt S. Antena to jest S D trzy, rozwieszona na wysokości około trzech metrów nad ziemią, z mocą średnią około pięćdziesiąt do Ciebie, kolego z Norwegii.
Proszę kolego, nie przeszkadzaj, nie przeszkadzaj. Koledzy z Pabianic i tam reszta kolegów, tu kolega nadaje yy, rejon między Ustka a Łeba, Ustka a Łeba, tylko niestety bardzo słabo kolego, bardzo słabo, musiałem bardzo radio mocno rozkręcić. Mówię, nie ma sygnału, modulacja jest bardzo cichutka, także bardzo cichutka. Ja może zapytam tradycyjnie tam Pabianice, Krzysztof, czy tam Józef, Krzysztofa chyba nie ma. Józef, czy ty odbierasz kolegę tutaj z nadmorza? Pabianice, Pabianice, czy odbieracie kolegę z nadmorza?
Nie, w tej chwili nie, Krzysztof, nie ma takiej opcji.
No niestety kolega, kolego z nadmorza Pabianice ciebie nie odbierają i chyba Warszawa również ciebie nie odbiera.
Słuchajcie, Krzysztof, nie ma takiej możliwości, żeby tutaj doleciał.